Przeznaczenie jeźdźców dusz. To był naprawdę dziwny dzień. Alex jest na 100% pewna, że Katia oszukiwała w wyścigu. To jest po prostu niemożliwe, żeby na koniu dotrzeć na wzgórze Stracha na wróble i wrócić stamtąd w tak krótkim czasie. A do tego po tym, jak Katia pocałowała Jamesa w czoło, jej brat zaczął zachowywać się dość dziwnie. Coś nienormalnego, coś złego dzieje się w Jorvik. Szkoła jeździectwa w Jorvik. Katia na pewno musiała wczoraj oszukiwać. Nie ma mowy, żeby konno dojechać na wzgórze Stracha na wróble i wrócić stamtąd tak niesamowicie szybko. Muszę odebrać ten telefon. To moja mama.
Mowno.
Alex? Dobrze, że odebrałaś. James gdzieś zniknął. Nie ma go w jego pokoju. Brakuje też jego ubrań. Szukaliśmy wszędzie, ale nie ma po nim śladu. Proszę cię, miej oczy otwarte i daj znać, jeśli go znajdziesz. Ciekawe, gdzie jest James. To niepodobne do niego, żeby tak znikać w środku nocy. Mama z tatą pewnie bardzo się martwią. Zabiorę Tin Cana i spróbuję poszukać mojego brata. Powinnam pogadać o tym z dziewczynami. Może coś wiedzą. Cześć wam. Stało się coś dziwnego. Mój młodszy brat gdzieś zniknął. Miałam przeczucie, że coś jest źle. Muszę ci o czymś powiedzieć, Alex. To może ci pomóc znaleźć Jamesa.
Lon.
O co chodzi? Może to zabrzmi trochę dziwnie. Nie wiem, czy zrozumiesz. Może po prostu weź mnie za rękę. Wtedy wszystko stanie się jasne. Nie denerwuj się. Za chwilę pokażę ci wizję. Alex! Skoro Lindzie udało się ustanowić połączenie telepatyczne, ta wizja będzie przeznaczona dla ciebie. Obecnie twój braciszek ma nową, ulubioną starszą siostrę i już nigdy do ciebie nie wróci.
Naprawdę myślałaś, że zawody między nami się skończyły? W każdym wyścigu jest wygrany i przegrany. A ty przegrałaś. Ale powiedzmy, że dam ci jeszcze jedną szansę. Zwrócę ci twojego małego smarkacza, ale chcę mieć coś w zamian. Przyprowadź mi swojego konia, a puszczę dzieciaka wolno. Spotkajmy się w przesmyku diabła. To formacja skał na północnym wybrzeżu. Dobrze wiesz, gdzie to jest. I lepiej się pospiesz, bo już nigdy nie zobaczysz swojego braciszka. Wow, rozumiesz coś z tego wszystkiego?
O.
Co to było? Widziałam mojego brata i tę złą dziewczynę, Katię. Pokazałam ci wizję. To moc, którą posiadam. Liza i Anna również potrafią robić niezwykłe rzeczy. Ale ty nie. Myślę, że to dziwne.
Ta?
I co my teraz z tym wszystkim zrobimy? Nie możemy powiedzieć o tym dorosłym, bo nam nie uwierzą.
M.
Wiem, kto nam uwierzy. Poszukajmy pana Hermana. Panie Hermanie, niech mi pan pomoże. Linda pokazała mi wizję Katii i Jamesa. Katia więzi mojego brata w jakimś dziwnym, przykrym miejscu. Chce, żebym oddała jej mojego konia, Tin Cana. Też to widziałam. I myślę, że Alex również posiada jakąś tajemniczą moc, która jak na razie jeszcze się nie ujawniła. Co mamy robić? To brzmi poważnie. Katia chce, żebyś oddała jej konia w zamian za Jamesa? To nie wróży dobrze. I do tego chce spotkać się w przesmyku diabła? Uważam, że nie wolno ci tak od razu tam pójść. Chyba najlepiej będzie, jeśli najpierw udasz się na kamienną polanę w lesie i porozmawiasz z Frippem. On może ci pomóc. Fripp? A kto to taki? To stary i bardzo mądry przyjaciel. On na pewno dobrze wie, co teraz przechodzisz i co powinnaś zrobić, by zwyciężyć. Dobrze, wezmę Tin Cana i pojadę na tę polanę. Mam tylko nadzieję, że ma pan co do tego rację. Jadąc tą drogą, dotrę do kamiennej polany. Nie wygląda na bezpieczną. Muszę uważać na skały i poprzewracane drzewa.
Alex, naprawdę myślisz, że coś tam znajdziemy? Nie wiem, Tin Can. A masz jakiś lepszy pomysł? Może lepiej byłoby od razu pojechać na miejsce spotkania z Katią i spróbować ratować Jamesa. Tin Can, przecież sam mnie przed nią ostrzegałeś. A teraz i ja widzę, że to nie jest zwyczajna dziewczyna. Jak to możliwe, że rozmawiała ze mną poprzez Lindę? To jasne, że włada jakimiś nadzwyczajnymi mocami. A ja jestem kompletnie nieprzygotowana. Gdybyśmy pojechali tam od razu, mogłoby to się źle skończyć. Do tego nie wiem dlaczego, ale chyba bardzo zależy jej na tobie. Masz rację. Grzywa mi się jeży, jak pomyślę, co by się mogło stać, gdyby Katia dostała mnie w swoje ręce. Lepiej sprawdźmy tę polanę. Chyba właśnie dojeżdżamy. A więc to jest ta polana. To tutaj mam znaleźć tego Fripa? To chyba musi być jakaś głupota. Jak na razie widzę tu tylko jakąś dużą wiewiórkę. Jestem Fripp i nie jestem żadną dużą wiewiórką. Jestem przyjacielem jeźdźców dusz. Jestem twoim przyjacielem, Alex. Podejdź tu. Porozmawiajmy. Myślę, że nadszedł już czas, byś poznała prawdziwą naturę swoich mocy, Alex. Ja jestem strażnikiem, który utrzymuje w zamknięciu pradawne zło. Jednakże to zło za wszelką cenę chce się uwolnić. Wszystko zaczęło się wiele tysięcy lat temu. Ja i mój lud podróżowaliśmy w kosmosie z bardzo niebezpiecznym ładunkiem. W naszym statku zamknięte było stworzenie zrodzone z czystego zła. Potwór, znany jako Garnok. Naszym celem było dotarcie do granic galaktyki i uwięzienie go tam za wszystkie zbrodnie, jakich się dopuścił. Ale nasza misja została przerwana w momencie, gdy podwładni Garnoka uwolnili się i chcieli opanować pokład. Wtedy rozbiliśmy się tu, w Jorvik, a nasz statek kosmiczny wpadł głęboko do oceanu. Przez całe tysiąclecia byliśmy zamknięci w pustce, zarówno strażnicy, jak i więźniowie. W końcu zaczęliśmy budzić się z naszego snu i zdawać sobie sprawę, gdzie tak naprawdę się znajdujemy. Garnok ciągle jeszcze jest uwięziony w statku razem ze swoimi generałami. Oni jednak robią wszystko, co w ich mocy, by go uwolnić.
No tak, ale skoro są uwięzieni wewnątrz statku, to jakim cudem chodzą po Jorvik? Nawet nie masz pojęcia, jak wielkie moce posiadają. Generałowie Garnoka używają swoich mentalnych sił, by zmaterializować się w Jorvik. Niektórzy z nich to na przykład pan Sands, dziewczyna o imieniu Jessica, a nawet twój wróg, Katia. Jednakże jak do tej pory wszystkie ich wysiłki spełzły na niczym. Byliśmy czterema strażnikami, czterema wielkimi bohaterami, z których każdy dzierżył klucz do więzienia, które trzymało Garnoka w zamknięciu. W ciągu tysiącleci jego generałowie wielokrotnie próbowali uwolnić swego pana, ale nie pozwalaliśmy im na to. Co jakiś czas wybieraliśmy czterech obrońców, których obdarowywaliśmy swoimi mocami. Ci obrońcy zwani są jeźdźcami dusz. Są wybierani tylko dla jednego celu i każdy z nich ma swoją własną rolę do odegrania. Pierwszy potrafi widzieć przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Drugi umie przechodzić pomiędzy różnymi wymiarami naszego istnienia, opierając się ograniczeniom nałożonym na zwykłych śmiertelników. Trzeci ma moc dawania życia, a ostatni, czwarty, ma moc jego odbierania. Tak, Alex, to ty jesteś tym czwartym jeźdźcem. Obrońcy zawsze mieli swego czempiona, swego wojownika, który był w stanie toczyć bezpośrednią walkę z potężnymi siłami Garnoka. Posiadasz zdolność zwaną ciosem ducha. To potworna i niezwykle niszczycielska siła, która musi być używana z ogromną rozwagą. Generalnie nie powinno się jej wykorzystywać. Chyba że w ostateczności. I to niby ja mam być tym czempionem? Tym wojownikiem? Ale ja kompletnie nic o tym nie wiem. Za chwilę, Alex, nauczysz się używać ciosu ducha. Po pierwsze, w trakcie używania ciosu ducha istniejesz jednocześnie w dwóch wymiarach. Czerpiesz energię z innego wymiaru, aby przenieść ją do tego świata. Będziesz w stanie kierować cios ducha tam, gdzie chcesz, w dowolnie obraną przez siebie stronę. Po prostu skoncentruj się na celu, który chcesz zniszczyć, a potem uwolnij swoją moc. Pamiętaj, że przed każdym następnym użyciem ciosu ducha twoja moc potrzebuje chwili, by się zregenerować. Spróbuj teraz użyć swojej mocy. Przygotuj się, Alex.
Wow, to jest niesamowite. Nie przypuszczałam, że coś takiego potrafię. Moja moc wygląda rzeczywiście groźnie. Dobrze, Alex. Teraz przećwiczmy celowanie. Na tym placu stoi kilka filarów. Przed niektórymi z nich zobaczysz cele, które musisz namierzyć i zniszczyć swoją mocą. Postaraj się trafić we wszystkie cele, które się pojawią. Zacznijmy. Heh, coraz lepiej mi to idzie. Tin Can, widzisz to? Bardzo dobrze, Alex. Pamiętaj jednak, że były to jedynie niegroźne, nieruchome cele. Teraz przedstawię ci kilka trudniejszych, ruchomych celów. Za chwilę stawisz czoła ciemnym stworzeniom zamieszkującym świat Pandorii. Ponieważ nie będą one w swoim własnym świecie, nic ci nie zrobią. Użyj teraz swojej mocy na ruchomych celach. Ojej, a co to za czarne straszydła? Fakt, trochę trudniej je trafić. Ha! Ostatni załatwiony. Twoje szkolenie dobiegło końca, Alex. Świetnie się spisałaś. Myślę, że potrafisz już kontrolować swoją moc. Pamiętaj jednak, że na swojej drodze możesz spotkać przeciwników, którzy będą posiadać moce podobne do twojej. Życzę ci powodzenia, Alex.